Dobra, wbiegam do pierwszego. Widziałeś, gdzie ja wbiegam?
No właśnie, że nie.
Bo tam są to takie trzy budynki oddzielne. Jest back.
Cholera jasna. Jakiś tutaj jest.
Do sklepów biegłem. Masz to takie trzy mieszkalne budynki?
Mieszkalne?
No. Teraz się jeszcze zgubimy. No ja do miasta poleciałem.
No ja też jestem w mieście, tylko że jestem w takich...
I stację benzynową tutaj masz?
Czekaj. No, widzę cię, dobra, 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 widzę cię.
No, z kraju miasta jest... To wbiegam na stację.
Dobra, lecę za tobą.
Dobra, idziemy. O, kolejne A R piętnaście. To biorę jeden magazynek, drugi zostawiam dla ciebie.
Gdzie?
Na środku, jak już będziesz biegł w stronę schodów. O, jest gościu po drugiej stronie ulicy.
Gdzie? Jeszcze raz?
Wszedł do budynku obok. Jest w budynku obok.
Którego?
No tutaj obok nas.
To idę do góry jeszcze.
Dobra.
Ja się tu boję gdzieś.
Dobra, strefa. My jesteśmy na H siedem. O, w dupę. Musimy spieprzać stąd. Od razu ci to.
No to dawaj, do wyjścia.
Jesteśmy w dziadowskim miejscu. To kurewsko dziadowskie. Gdzie jesteś?
Ja wybiegłem, biegnę na wprost. Jak wybiegniesz to ulicą tą na wprost. Ale okej, pięćdziesiąt trzech zostało. Już pięćdziesiąt dwa.
Jeden.
Czekaj, zbliżamy się do tych gór. Okej. Okay. Przed nami jakaś rzeka. To już powinniśmy być blisko. No, strzały.
Mhm.
No de facto lecimy w kierunku strzałów.
No.
Ale z drugiej strony nie mamy wyjścia, bo tu nigdzie nie podejdziemy na drugim brzegu.
E sześć jesteśmy. E sześć.
No, spora dziura.
E sześć. Dobra, jesteśmy w czystym terenie.
No to i tak musimy tutaj podbiec trochę przy tym urwisku.
E siedem.
No siedem. No to mniej więcej dobrze się kierujemy. Ja bym de facto zbiegł na dół i przebiegł yy, na drugą stronę tego jeziora. No co? Czekamy tutaj? Jesteśmy na E sześć. Gdzieś pod tym napisem e, coś tam. Dokładnie nie widzę.
E sześć. No ten... Y, coś tam, a coś tam.
Jak, jak jest ten napis? No. Może tylko patrzeć, żeby z tego kierunku, co my przyszliśmy, ktoś nie biegł. No to najbardziej prawdopodobne. Raczej z pozostałych nikt nie będzie tutaj szedł.
Dobra, musimy lecieć dalej. Na D musimy lecieć.
Mhm.
Albo cały czas tu pomiędzy e, szóstką i siódemką biec tam wzdłuż rzeki. Znaczy wzdłuż tego jeziora. Za nami też raczej nikt nie biegnie.
No, to jest raczej by strzelał chyba do nas.
Jakby co, jakby co ja obserwuję przód. Ciekawe, czy tu jest jakiś taki algorytm, że wiadomo, gdzie będzie się strefa dana kończyć.
Hmm.
Po tym, jak się rozpoczyna, powiedzmy, pierwsze dwa ruchy.
Trzeba by to opracować.
No i później tylko biec dokładnie w centrum miejsca, gdzie będzie się kończyć.
Jak gościu leci. Wodą leci.
Widzę, widzę. Mhm, widzę, widzę go. Chyba nie ma co robić hałasu.
Nie, nie, nie.
On zresztą też chyba na pustaka nawet.
Będziemy się brudzić.
Szkoda amunicji. Jakby, jakbyśmy mieli łuk, to z łuku można by do niego postrzelać.
Będziemy nas. Jesteśmy w gazie.
O fuck, dobra. Tu na drugą stronę. De facto on też tutaj biegł. Dobra, no na drugim brzegu już gazu nie ma.
Mhm.
Biegniesz?
Jestem, jestem.
Troszkę się uleczyć. Najlepiej bandażami. Czy tam tą gazą. No raczej nie sądzę, żeby się to rozegrało w mieście. Czyli teraz ten kurczak wydaje się być prawdopodobny.
Mhm. O, strzały w mieście.
Od strony miasta.
Tylko jak będzie samolot gdzieś leciał nad nami, to zdupczamy stąd. A, no, gdzieś tu by zrzucał, to pewnie na nas znowu.
To trzeba patrzeć, gdzie leci. Okej, dwudziestu siedmiu. O, przebiega dwóch gości koło nas, po lewej.
Gdzie?
Na wzniesieniu. Widzisz ich?
Nie?
Przebieg. Patrz na mnie, w moim kierunku.
No?
Teraz już są za, za tym. Tam pobiegli. Można, ich, można na nich zapolować.
A dobra, widziałem, widziałem, schowali się. Dobra, widzę, widzę, widzę ich, widzę. dziesięć sekund.
Ale byli tak blisko nas. No dosłownie z piętnaście metrów od nas przebiegali, więc de facto te krzaki robią swoje.
No, idzie gaz, idzie gaz, idzie gaz. Czy zahaczy nas?
Pewnie tak, dobra. Widziałem chyba samochód, ale nie jestem pewien. Coś mi tam mignęło.
A dobra, jestem w gazie. Ja jestem w gazie. Idzie.
Czekaj, na razie tu nie ma. Ale dobra, idzie, idzie, idzie. Tylko tutaj biegło tych dwóch gości, uważaj, żeby gdzieś tutaj ich nie było. Pewnie pobiegli do któregoś z tych.
R.
Dobra, tu obejdź. O, tu też jesteśmy w gazie. Znaczy biegniemy tutaj na prawo.
Jest.
Bo tam na lewo wydaje mi się, że oni mogli pobiec do tych kamperów. Pytanie, czy tutaj będziemy... Nie, tutaj będziemy cały czas w tym. Musimy stąd spieprzać, chodź. Bo jesteśmy przy tej drodze. A to niestety nie gwarantuje nam bezpieczeństwa. Trzeba patrzeć po krzakach.
No.
Tu będzie taka większa sterta, która, która powinna nam dać osłonę. Okej, przebiegliśmy przez rzekę, tylko że de facto jesteśmy...
D sześć, D sześć.
A nie, to dobrze. Jesteśmy po drugiej stronie rzeki od strony miasta, więc jest dobrze. Zaraz się właśnie liczba zmniejszy. szesnastu, piętnastu, nie ma co przeszkadzać im.
Nastu.
czternastu, szybko idzie. Słychać jakby padało, a
A nie widzę.
no deszczu nie widać.
Strefa.
O, zbliża się ten. Samochód też tu gdzieś przejechał.
Przejeżdża koło nas. Do góry.
Koło nas, tak, tak, tak widziałem. Mhm, dobra, niech sobie jedzie. E, dobra, musimy biec. Pobiegłbym wzdłuż rzeki de facto.
Okej. Tutaj na wzniesieniu już od razu strefa się kończy.
Mhm.
To jest dobrze, tylko tam jest ten obóz kamperowy. Boję się, że ktoś tam po prostu będzie. Jak to na mapie wygląda? No właśnie, coś mi się wydaje, że w okolicach tego obozu się może wszystko potoczyć. Teraz lornetką zobaczę, czy coś tam widać. Jest samochód. I generalnie wszystko pootwierane, więc zakładam, że ktoś tam jest. Ty przeładowujesz?
Nie zmieniam broń.
Aha. No na dziewięćdziesiąt procent zakładam, że na pewno ktoś tam jest.
Jak to samolot.
Bo my generalnie będziemy musieli się tam dostać.
No to musimy cisnąć, no bo taki trzeba.
Chyba że do tego baraku tutaj po lewej stronie, który jest wcześniej.
No chyba, że tam gdzieś. Dawaj. Nie ma sensu w tym miejscu leżeć.
Dobra, to stoi.
No, kuźwa, leć. Dobra. Jesteśmy na D sześć.
Na skraju.
Dobra, jesteśmy w Toxic Gazie.
Jak się zacznie ten...
O Jezu.
Tak? To biegnij w stronę tego. Nie, nie, biegnij w stronę tego obozu. Tu jest przejście.
Kurwa. Dobra, do fury, come on.
Więc to nie widzę, żeby tutaj ktoś był.
No.
Od samochodu?
No.
Dobra, to sprawdzaj, czy jest... W środku jest shotgun. I ktoś na pewno tu zginął.
Jak się to prowadzi dziadostwo? Nie ma, nie ma Sparksa, nie ma.
A są wszystkie części? Tam powinieneś mieć... Aha, no to znaczy, że został wyjęty. Aha. Strefa, strefa, strefa. Musimy uciekać.
Nie, zatrzymała się chyba. Ale kurde, zmniejsza się w tamtą stronę.
Hmm.
Ile mamy czasu do tego? Kurde, bo tam były w kamperze były rzeczy. Nawet całkiem sporo, ale już tam nie da rady wejść. Schowaj się, schowaj się, bo tak stoisz na otwartej przestrzeni. No de facto powinniśmy tutaj wzdłuż tej ulicy biec. Bo że będziemy biec równo z końcem strefy.
Musimy się zebrać.
No to dawaj.
Dobra,
No chyba nie ma co czekać. Dziewięciu. Strzałów nie było słychać, więc de facto to gdzieś daleko. Co może chodź tutaj na ten, po drugiej stronie ulicy, to nas trochę wzgórze osłoni. Błagam, nie, dobra, nie na nas będzie. Okej, dalej już jest gaz. O, jak to wygląda na mapie? Powinniśmy teraz na północ totalnie biec. Przez ten most. Ale przechodzenie przez most jest dosyć ryzykowne, więc... O kurde, mam dylemat. Sześciu, pięciu, o! Bardzo dobrze się robi. Że strzałów nie słychać, to gdzieś daleko.
to nie gdzieś tu.
Chodź na drugą stronę ulicy w te krzaki. A jak będzie dwadzieścia, tak powiedzmy pięć sekund do gazu.
Gdzieś są to nad nami leci. To nas rzuci. O, o.
Nie, nie nad nami. O, po drugiej, na drugim brzegu. Dobra, jak będzie gaz tak na dziesięć sekund przed końcem, to bierz e, e, gazę sobie i biegniemy na drugą stronę.
No.
Dobra, dziesięć sekund. Bierz gazę, use.
Dobra, lecimy.
Ja już mogę biec. No zresztą most i tak był zawalony, więc...
To jest?
Czekaj, stój, stój, stój.
O!
To może być ten, zrzut. O, dokładnie. Widziałem, że przelatywał prawie nad nami.
Dobra.
Mhm.
Mhm.
Cholera, to wszystko na otwartej przestrzeni się skończy. Gdzie ty jesteś? Dobra, za mną. No i wbiję tutaj w ten krzak. Jak to wygląda? Trochę do tyłu. Zrób, zrób kroczek do tyłu. Okej.
Tam się coś kopci na górce.
Okay. Tak, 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 samochód. O, jest po prawej gość.
Gdzie? Aha, widzę, no.
Drugi. Widzisz? Pytanie, czy do nas celują? To do nich celujesz. Mhm. Gaz się znowu zmniejsza.
Są się za skałami.
Takie strusie się wys...
No, trzeba by było.
Podbiegamy do którychś skał. Dobra, będzie strzelał. No. O kurde, no jak zwykle ja muszę dostać po prostu w ostatnim momencie headshota. Fuck.
No.
W tobie nadzieja.
Teraz mi się strefa będzie zmniejszyć. Ale gość...
Już po prostu się kładł i w tym momencie dostałem strzał.
Oni mają jakieś tego, snajpery mają. Dobra, widzę typ.
Nie, z A R piętnaście.
Widziałem go gdzieś. Leciał. O, ciul, dobra. Oh, drugie miejsce. Uuu.
No ale drugie.
Pięknie. A airdropa wygraliśmy.
Całkiem nieźle. No. No dokładnie. Następnym razem będzie lepiej.